Cześć! Nazywam się Anastazja i w świecie internetu jestem znana jako Dewiantka. Do niedawna działałam pod pseudonimem Chappie Cherry, ale niezależnie od nazwy, której używam, moja historia i doświadczenia pozostają takie same. Nagrywam ten materiał z ogromną prośbą do wszystkich polskich VTuberów oraz do Was, moi kochani widzowie. To, co dzieje się od dłuższego czasu, przekroczyło wszelkie granice zdrowego rozsądku i wymknęło się spod jakiejkolwiek kontroli. Chcę Wam opowiedzieć o sytuacji, z którą się mierzymy, o konsekwencjach braku reakcji na takie zachowania oraz o tym, jak możemy temu zaradzić. Jak to się zaczęło? Od około 2 lat padam ofiarą masowych ataków w internecie. To nie jest zwykła krytyka czy spory między twórcami, które naturalnie zdarzają się w każdej społeczności. Mowa tutaj o doxingu, hate raidach, oskarżeniach o botowanie innych streamerów, a nawet o przypisywanie mi tak obrzydliwych rzeczy, których nie chcę powtarzać. Niektóre z tych zarzutów są tak absurdalne i skrajnie oburzające, że trudno mi uwierzyć, że ktokolwiek może w nie wierzyć. Niestety internet rządzi się swoimi prawami, a manipulacja, plotki i kłamstwa są na porządku dziennym. To wszystko nie skończyło się jednak na zwykłych wyzwiskach czy internetowym hejcie. Sprawy przybrały znacznie poważniejszy obrót. Ostatnio wydarzyło się coś, co przekracza wszelkie granice moralności i prawa. W imieniu mojego moderatora wysyłano fałszywe maile na komisariat policji, zawierające groźby terrorystyczne. W jego domu zawitało nawet ABW. Ktoś usiłuje nie tylko mnie zastraszyć, ale również wciągnąć w to niewinne osoby, które mnie wspierają. Na domiar złego, ojciec mojego moderatora jest policjantem, a w jego imieniu również wysyłano podobne wiadomości. I jak widzicie, to już nie jest żaden shitstorm, zwykła drama czy internetowe zaczepki. To realne niszczenie ludzi, ich życia osobistego i zawodowego. Szczerze to jestem przerażona faktem, do czego są zdolni ludzie, którzy mnie nie lubią. Dla mnie zawsze życie w internecie było raczej proste. Jeśli podoba mi się czyjś content, to go oglądam, a jeśli jakiegoś kontentu nie lubię, to po prostu go ignoruję. Nie rozumiem, dlaczego dla niektórych ludzi jest to takie trudne. Ataki na inne VTuberki. Nie tylko ja jestem celem tych ataków. Dziewczyny z Koi Korpu, czyli naszej organizacji VTuberskiej, także doświadczają podobnych rzeczy. Próby doxingu, fala hejtu, nienawiść za sam fakt istnienia w internecie. To tylko wierzchołki góry lodowej. Ludzie nazywają je kobietami lekkich obyczajów, twierdzą, że sprzedały się za model. Jakby bycie VTuberką było czymś, co wymaga takich komentarzy.
Wciąganie w to osób postronnych. <sighs> Jak dla typowego jarząbka wygląda VTuberka w życiu realnym? Pewnie jest to większa dziewczyna, która farbuje włosy na jakiś nienaturalny kolor. Ależ oczywiście, że tak. <laughs> A teraz poważnie. W taki oto sposób ofiarą hejtu padła dziewczyna o niku Xkariem. Pisano obrzydliwe komentarze pod jej filmikami na TikToku, wykorzystywano jej zdjęcia i wizerunek jako mem. Wszystko to w nawiązaniu do mnie. Gdy się z nią skontaktowaliśmy, przeprosiła mnie za to, że ludzie obrażają mnie jej wyglądem. To było absurdalne i do dzisiaj mi łamie serce. Przecież w tej sytuacji byłyśmy jedynie ofiarami, na które uwzięli się internetowi hejterzy, no. Kolejna sprawa. Zmieniłam ostatnio nazwę konta na Xie, co się stało chwilę później. Moja stara nazwa została natychmiast przejęta przez hejterskie konto. Takich kont jest kilka, całkowicie skupiają się na sianiu nienawiści i napuszczaniu ludzi na siebie. Co gorsza, używają do tego danych <laughs> nie moich, lecz innej dziewczyny, z którą kiedyś się znałam. Wykorzystali jej zdjęcie profilowe, imię i nazwisko, a pod tymi danymi pisali ohydne rzeczy. Rok temu udało się zdjąć jedno takie konto, ale sytuacja się powtórzyła. Teraz już szczerze nie wiem, jak mogę bronić nie tylko siebie, ale i innych przed takimi podłymi zachowaniami. Hipokryzja VTuberów. Najbardziej boli mnie, że w całej tej sytuacji biorą udział inni VTuberzy. Mam listę osób, które otwarcie na streamach wyśmiewały tę sytuację. Rzucały danymi osobowymi i śmiały się z tego, co się dzieje. Wśród nich są też VTuberzy, którzy powinni być przeciwni doxingowi. Ale wiecie, świat nie jest idealny. Ludzie, którzy byli tyranami w szkole, często zostają tyranami w internecie. Tym razem w formie anime awatara. Film Uvera, czyli granie na cudzej krzywdzie. Jeden z najbardziej skandalicznych przypadków to film Uvera. To materiał, który dosłownie zachęca do doxingu. Pokazuje randomowe screenshoty z aplikacji do poznawania ludzi, grzebie w przeszłości, byle tylko zdobyć lajki i atencję. On sam przyznaje się do tego na jednym ze screenshotów. Zobaczcie proszę sami.
Większość osób w community zwyczajnie jej nie cierpi, nie trawi i nie potrafi wytrzymać na jej streamie dłużej niż 2 sekundy, nic zresztą dziwnego. I o ile w przypadku niektórych sytuacji ludzie idą podświadomie z nurtem i w ten sposób potrafią napędzać spiralę hejtu, ale w przypadku Chappie jest on wręcz perfekcyjnie uzasadniony, co pozwolicie mi, że dzisiaj wam opowiem.
Nie rozumiem, co stało się z polskim VTubingiem. Przecież mieliśmy tworzyć zabawny, kolorowy świat anime postaci, a nie polować na siebie nawzajem jak sępy. Dlaczego zamiast skupić się na swoim kontencie, tak wielu VTuberów woli uczestniczyć w dramach i hejtach? Szczerze nie rozumiem tego.
Kasix, czyli przyzwolenie większego twórcy na hejtowanie mniejszego. Kasix, tworząc tier listę twórców, umieściła mnie w kategorii ścieku, mimo że nie znała mojego kontentu, a w swojej ocenie powtórzyła zarzuty o seksualizację i inne kwestie, które pierwotnie zostały stworzone przez moich hejterów.
Seksualizacja kontentu pod przykrywką anime postaci. Uważam, że jest to najgorszy tier streamów. <gasps> Uuu! Ej, mega ajaja! Popatrzcie, jaka jestem ajaja anime dziewczynka! Uuu!
Kasix, jesteś dalej świnką?
Nie. Teraz jestem anime dziewczynką, bo zawsze chciałam być VTuberką i im zazdroszczę.
Później na streamie przyjęła dziecinny ton głosu, co można było odebrać jako próbę wbicia mi szpileczki. Najwyraźniej moja krytyka jej zachowania dość mocno ją dotknęła.
Jak ty możesz tak do mnie powiedzieć? O my, ty chyba jesteś smutną osobą.
Ej, ty chyba masz chujowy content.
Jesteś smutną osobą, a ja.
Jako większa twórczyni miała znaczący wpływ na odbiorców, co sprawiło, że nieprzychylni mi VTuberzy dołączyli do fali krytyki. Jedną z takich osób był Chiyoko, który stworzył kompilację moich shortów w prześmiewczej formie, prawdopodobnie licząc na większe zasięgi. Początkowo naiwnie myślałam, że zrobił to w dobrej wierze, ale kiedy zaczął cieszyć się z negatywnego odbioru wobec mnie i twierdzić, że boli mnie istnienie tego filmu, postanowiłam odpowiedzieć w sposób, nieprzemyślany. Udostępniłam ten materiał u siebie, chcąc pokazać, że nie mam z nim problemu. To moje klipy, uważam, że są zabawne i nie widzę w nich niczego złego. To jednak uruchomiło kolejną falę reakcji pod hasłem #murem za Chiyoko. Zarzucono mi kradzież 85% materiału, czyli moich własnych nagrań. Co zabawne, nawet wyliczyli, ile moje nagrania zajmowały procent. <laughs> Trudno mi zrozumieć, jak można ukraść coś samemu sobie, no ale przyznaję, że mój ruch był nierozsądny i niepotrzebny. Nie zmienia to jednak faktu, że zachowanie Chiyoko również pozostawiało wiele do życzenia i nie był to pierwszy raz, gdy kierował wobec mnie tego typu działania. Jednak z perspektywy czasu widzę, że nie powinnam była zareagować w taki sposób. To było dziecinne. <laughs> Kiedy człowiek czuje się osaczony, czasami podejmuje pochopne decyzje i ja wpadłam w tę pułapkę. Wyciągnęłam z tego swoją lekcję. W ramach tagu Murem za Chiyoko pojawiły się także próby wpłynięcia na moją współpracę z Instant Gaming i wymuszenie jej zerwania, co pokazuje, jak bardzo sytuacja się rozrosła. Ale dlaczego tak mnie nie lubią? Uwer w swoim filmie stwierdza, że hejt, który na mnie spada, jest usprawiedliwiony.
Ale w przypadku Czapi jest on wręcz perfekcyjnie uzasadniony.
Nie wiem, jak można w ogóle wypowiedzieć coś takiego, zwłaszcza jako twórca, ponieważ hejt nigdy nie jest usprawiedliwiony.
Zatem jakie są moje grzechy? Czym zasłużyłam? Przedstawmy to w kilku punktach. Zarzuca mi się czarny humor. I to prawda, mam czarny humor. Tak jak większość ludzi z dystansem do siebie i do życia. Nikogo to przecież nie krzywdzi. Nie lubię dei i tęczowej propagandy. Tak, to również <laughs> prawda. Jestem tradycjonalistką. Seksualizuję swój content. Kilka klipów z momentów odklejek na streamach i żartów to dla niektórych 100% mojego kontentu. Zasmucę was, ale nie! Nie jestem ludtuberką. Bardzo mi do niej daleko. Komentarze na R34 z moim nickiem są moje. Nie, nie są moje. Są obrzydliwe i nie mam z nimi nic wspólnego. Wspieranie AI i sprzedawanie AI merchu. Merch w naszym sklepie zawsze był zamawiany od prawdziwych artystów. AI-ki były jedynie placeholderem, kiedy powstawała strona. Zakłamywanie wieku. Tak, <laughs> robię to. Każda rozsądna VTuberka wymyśla swojej postaci wzrost, wiek, rasę, imię i inne rzeczy. Naprawdę myślicie, że ktoś, kto jest demonem, ma 666 lat w rzeczywistości? Mówienie, że w anime seksualizacja jest normalna. Tak? Powiedziałam to. Ale zostało to całkowicie wyrwane z kontekstu. To stwierdzenie może oburzać, ale każdy, kto ma za sobą wiele serii, doskonale wie, że większość z nich opiera się na swoistych archetypach postaci, tak jak i pewnym podkreślaniu wdzięków żeńskich postaci. Krótkie spódniczki w mundurkach, zakolanówki, często nastoletnie postaci. Dla anime turystów to jest właśnie seksualizacja. I odnosząc się do tego, rzuciłam komentarzem, że jeśli ktoś uważa to za seksualizację, to tak, taka seksualizacja jest w anime normalna i posiada ją większość serii. W końcu odcinki plażowe to już przecież mem praktycznie każdej serii. No ale to oburza, powtarzam, no tylko anime turystów. Bycie PDF-em lub PDF baitem. Naprawdę? Tego nawet nie ma jak skomentować. Marzę o świecie, w którym ludzie zrozumieją wagę tego oszczerstwa, bo to okropne pomówienie. To ja zaczynam dramy. Odrobina researchu wystarczy, żeby wiedzieć, że to nieprawda. Ja tylko odpowiadam na ataki w moją stronę, bo dla twórcy internetowego reputacja to wszystko, co ma. Botowanie streamów i nasyłanie ludzi na innych twórców. Kolejne kłamstwo wymyślone przez hejterów. Wystarczy wejść do naszego community i posiedzieć tam chwilkę, by się przekonać, jak wygląda rzeczywistość.
Słowami zakończenia, hejt nigdy nie jest usprawiedliwiony. To wszystko, co się dzieje, nie powinno mieć miejsca. Hejt jest zły, zawsze. Jeżeli widzisz, że ktoś organizuje hejt rajdy na inną osobę, nie bierz w nich udziału. Proszę, zastanówcie się, jakie korzyści ma ta osoba z wyzywania drugiego człowieka. Dlaczego żyje tą nienawiścią? Proszę, nie patrzcie na ofiary hate rajdów, jakby to było usprawiedliwione, jakby to, co je spotyka, było normalnym zachowaniem, które po prostu w internecie jest. Bierność również nie jest zawsze dobrą <laughs> reakcją. Tak szczerze, jak o tym tak myślę teraz, to najlepsze, co możemy zrobić, to pokazać, że nie ma przyzwolenia na takie zachowanie. VTuberzy mają swoje powody, dla których chcą ukrywać prywatne dane. Każdy ma prawo do bezpiecznej przestrzeni. Nie możemy pozwolić, by nasze środowisko stało się toksyczne i niebezpieczne dla twórców, dla widzów, czy po prostu dla osób, które chcą w internecie być. Nie można wymuszać tego, żeby ludzie rzucali swoimi danymi na lewo i na prawo, bo ktoś po prostu chce o nich wiedzieć. Wylałam wiele łez przez tę sytuację. Wiele razy chciałam rzucić to wszystko, ale kocham VTubing całym sercem. Bardzo chciałabym, by rozwinął się w Polsce. Okej, ja już zniosę te teksty o tym, że jestem cysterną. Już naprawdę zniosę te wszystkie wyzwiska, no ale proszę, niech one się nie przelewają na innych ludzi. Niech te dziewczyny, które przyjdą po mnie, mają po prostu łatwiejszy start. Niech ta nienawiść w końcu przestanie być normalizowana. Mimo wszystko jest mi ciężko, kiedy od 2 lat ludzie każdego dnia życzą mi śmierci, obrażają moich rodziców, starają się skrzywdzić bliskie mi osoby i wyzywają moich widzów od najgorszych epitetów. Nawet kiedy byłam w żałobie, potrafili pisać, że ktoś mi zdechł. Takie rzeczy naprawdę wchodzą na głowę. Na razie radzę sobie ze wsparciem widzów, moderacji, no i moich ukochanych dziewcząt z pierwszej generacji Koi Korpa. Ale szczerze boję się, kochani, panicznie się boję, że jeśli to wszystko potrwa dłużej i przekroczy kolejne granice i kolejne granice, to będę zmuszona sięgnąć po pomoc psychiatry i farmakologię. Odebrano mi trochę radości zrobienia tego wszystkiego i nie bardzo wiem, jak ją odzyskać. Nie bardzo wiem, jak mogę sobie z tym wszystkim poradzić. Niektóre rzeczy zostały zgłoszone na policję, no ale wtedy wiecie, ktoś nagrywa nowy filmik, powtarzając te same oskarżenia, oczywiście nie mając na nie żadnych dowodów. A nowe osoby nie robią researchu, tylko wierzą takiemu <laughs> wyrowi. No i znów grono hejterów się powiększa.
Mimo wszystko, jeśli dotrwaliście do teraz, to bardzo Wam dziękuję za Wasz czas. Dziękuję każdej osobie, która to rozumie i zdecyduje się walczyć z tym zjawiskiem. Proszę, nie pozwólmy, aby nienawiść stała się normą. Marzę o tym, żebyśmy mogli stworzyć razem bezpieczną przestrzeń, w której można porozmawiać o wszystkim, ale tak z szacunkiem do siebie, no i dojrzałością. Chcę wierzyć, że dobrych ludzi jest więcej. Dziękuję Wam raz jeszcze. No i pamiętajcie, kochani, VTuberem się jest, a nie bywa. <laughs> Czołem.